Proszę.
Dziękuję.
Cześć, synu.
Cześć, tato.
Co się dzieje?
Nic się nie dzieje. Zdrada małżeńska się dzieje, poza tym wszystko jest okej.
Zdrada? Na oczach męża? No błagam cię, synu.
Od dwudziestu minut ględzi o Beatlesach, Beatlesach, The Beatles. Bzz.
Ale co taki dzieciak może wiedzieć o Beatlesach? No?
Wie pani, że oni grają jedną piosenkę.
A co do Ani, to ewidentnie gra na twoich emocjach.
No, gra.
Pokłóciliście się.
A skąd wiesz? O...
Przeprosić, przytulić, pocałować. I zabrać na przykład do teatru.
Ta, ta, przepraszam cię bardzo, ja mam czterdzieści lat, nie potrzebuję twoich rad. Do teatru.
Od Strawberry Fields Forever.
Rusz się, zrób coś.
Ale co mam zrobić? Pobić gościa? To jest mój pub.
A tak w ogóle to mam dwa bilety do kina. Może byśmy się tak wybrali razem, a potem może do mnie. Mam mnóstwo płyty The Beatles. Puszczę pani Hey Jude.
Hey Jude?
Dzień dobry.
Hey Jude? <laughs> Do takiej kobiety z Hey Jude? Musi się pan trochę bardziej postarać, może coś mniej oczywistego. Ja bym próbował z She Loves You.
Nie no, błagam pana, She Loves You? Przecież w porównaniu z Hey Jude to jest prostackie.
A to nie dla koneserów. Ja na przykład mogę tej pani przez kwadrans opowiadać o subtelnościach akordu C moll sześć przy drugim wejściu do refrenu, o tych genialnych hi-hatach Ringo, które syczą niby mistyczne węże z późnego George'a Harrisona. Albo do końcowym akordzie sekstowym, który już wtedy był uroczo staroświecki. Ale a, a propos Harrisona, to na czym on tam grał, George?
No jak na czym? Na gitarze.
Nie, no ale to bądźmy poważni. No jasne, że nie na drumie, ale na jakiej gitarze, no? Na ri? Ri? Katastrofa. Na Rickenbackerze.
Pan aż tyle wie o She Loves You?
O każdym z ich utworów. Ja mam w domu wszystkie ich płyty, włącznie z bootlegami.
Pan ma wszystkie bootlegi Beatlesów?
Proszę pana, ja mam nawet w domu szepczące drzewko, to które się przyśniło Lennonowi.
A przepraszam, pan coś mówił o biletach do kina, prawda?
A właśnie. Mam dwa bilety do kina. Może wybierzemy się razem. Tylko pan i ja, a potem może do mnie, o.
No nie, to proszę pana, ja mogę pana zaprosić do konwersacji, ale dopiero wtedy, jak pan uzupełni poważne braki w edukacji. Pan wpadnie za tydzień, to przepytam. A teraz do nauki, no. Już, już, już.
Jasne, jasne. Do widzenia.
Do widzenia.
Teatr Wielki, ósma wieczorem. Miałem tam pójść z pewną młodą damą, ale trudno. Pamiętaj, przeprosić, przytulić, pocałować. I zabrać. Cześć.
Cześć, przytulić, pocałować. Przepraszam. Pójdziesz ze mną dzisiaj do teatru?
A mecz?
A mecz. A meczu dzisiaj nie ma, dzisiaj jesteś tylko ty.
I zagrasz mi coś na Rickenbackerze?
Maleńka, ja cię kocham, ja ci zagram nawet na drumli ci zagram.